O, tak.
Ze mną? Witam ślicznie cię.
Dobry.
Co słychać?
Pan był burmistrzem tu w latach dziewięćdziesiątych.
Tak, tak, zgadza się.
No i za pana było to wprowadzenie tych zmiany ulic i osiedli i tak samo tego.
To było już nawet częściowo przede mną.
No pan Sitko był wtedy naczelnikiem.
Sitko Pięta.
Naczelnikiem był miasta wtedy. A potem pan był pierwszym burmistrzem.
Si, tak, tak. Pięta potem był przede mną naczelnikiem, a ja dopiero po pięcie.
No, no. W dziewięćdziesiątym roku pan był?
Tak, w dziewięćdziesiątym roku, od pierwszego czerwca.
dziewięćdziesiątego roku.
<laughs>
Aha, a uchwała była zmiany ulic w lutym.
Tak, to były, to więc to były takie nie, nie za jednym zamachem zmiana, bo najpierw tu trzeba powiedzieć, walczyli, niech pan idzie do Bochniaków.
W lutym. W lutym, a wprowadzone było w czerwcu.
Bochniacy o to walczyli.
No to był pan świętej pamięci Stanisław i nie chciał mówić na ten temat ze mną.
Stasiu tutaj walczył o to.
No walczył, on walczył, no wiem, ale jak jego się pytałem coś na ten temat, to mówi, że nie może, coś wykręcał się, tak nie chciał mówić.
Dobrze, trzeba sobie to przypomnieć. Ja też nie pamiętam, która data, kiedy, bo był
No to nie data, tylko w ogóle chodzi o to, że jest ulica, tutaj tablica jest, tablica jest pułkownika, a ulica jest generała.
trudno. Tak?
I teraz czy to jest ta sama osoba, czy to jest inna?
Yy, yy, którego?
Jakubowskiego jest ulica, to jest w Bochniakach jest tablica, że był pułkownikiem, a ulicę dali generała.
Tak.
I czy to jest ta sama osoba, czy nie?
Yy, awans. Ta sama.
No ale, ale czemu nigdzie tego nie można się dopytać?
Awans.
Nie ma napisanego.
Awans. No nie ma napisanego, no ale... <laughs>
No i trudno się dopytać cokolwiek od kogoś.
Więc nie, no normalnie e, zrobili wcześniej, aniżeli ta druga została. No i to jest normalne.
No.
Wcześniej tego samego uhonorowano człowieka ulicą, a wcześniej mu tu dano tą tablicę.
Aha. No, tablicę, no, no, nie, nie wiem, no.
No bo jest pułkownik, a tam jest już generał.
No a kiedy dostał generała? No to, no właśnie, nikt nie, nikt, nikt nie może mi tego powiedzieć.
A to już ciężko, ja już też nie jest.
No i szukam Biuro Informacji Wojskowych, Historyczne Biuro Informacji Wojskowych.
Najprawdopodobniej będzie... No to będzie...
Tam byłem i też ciężko się do nich tam piszę, jeżdżę, pytam.
Może zapyt do Rembertowa wysłać, do archiwum wojskowego centralnego.
Nie, tak, tak, byłem, byłem tam, pisałem i jeździłem.
Wiesz, Centralne Archiwum Wojskowe.
Tak, wiem, wiem.
A piszesz coś na ten temat?
Szukam na ten temat informacji, bo coś nieścisłości
A no tak.
Witam pana
chciałem.
Cześć, witam.
burmistrza, cześć.
No, no, no.
Zdrowia, dużo błogosławieństwa Bożego.
Wzajemnie, wszystkiego dobrego. Trzymaj się i zdrowia.
To na razie tyle.
Szacunek.
Następnym razem będziemy się widzieć.
Następnym razem porozmawiamy.
Przygotuje się pan na ten temat, to będziemy porozmawiać.
Chyba nie przygotuję się.
No to tak może przypomnij.
Tak, na razie.